Cześć wszystkim, przyjaciele! Już wcześniej rozmawialiśmy o możliwym transferze m0NESY do Falcons, ale okazuje się, że to był dopiero początek. No to lecimy dalej. Zacznijmy od najgorętszego tematu ostatnich dni. m0NESY w Falcons. Pojawiły się nowe informacje na temat tego transferu. Na początku mówiło się, że wykup z G2 miałby kosztować ponad $1 milion. Teraz wiadomo, że arabska organizacja zapłaciła za m0NESY aż 2 miliony 200 tysięcy dolarów, co czyni go najdroższym transferem w historii CS-a, jeśli chodzi o ujawnioną kwotę. Jeszcze pół roku temu Falcons zaczęło budować skład z topowymi zawodnikami, aby wejść na najwyższy poziom i konkurować na scenie Tier 1. Próbowali ściągnąć wiele gwiazd, ale wielu graczy im odmówiło. Przykładem jest Twistzz. Odrzucił ofertę Falcons ze względu na swoje zasady. Powiedział, że organizacja kontaktowała się z nim bezpośrednio, ale szybko odmówił, bo ma swoje wartości. Dodał też, że Falcons nie ma miejsc partnerskich na turniejach ESL i Blast, więc musieliby przechodzić przez kwalifikacje, a dla niego pieniądze to nie wszystko. A teraz profesjonalni gracze będą patrzeć na organizację Falcons zupełnie inaczej. Wcześniej planowano tam dość chaotyczny skład, a teraz, jeśli dostaniesz od nich ofertę, wiesz jedno. Tam grają NiKo i m0NESY, czyli dwaj bardzo silni i już zgrani zawodnicy. Na przykład Apex z Team Vitality podczas transmisji na Twitchu powiedział wprost: jeśli Falcons zaoferują mu 1,5 miliona dolarów rocznie albo 130 tysięcy dolarów miesięcznie, to poważnie się zastanowi nad tą propozycją. To pokazuje, że sami zawodnicy zaczynają się oferować i publicznie mówią, za jaką kwotę są gotowi przejść do tej drużyny. Ciekawie się to wszystko układa. Zobaczymy, co będzie dalej. Na razie czekamy jeszcze na oficjalne ogłoszenie transferu m0NESY. Myślę, że stanie się to już po zakończeniu PGL Bucharest. Porozmawiajmy teraz o G2. Jeśli m0NESY faktycznie przejdzie do Falcons, to kto zajmie jego miejsce jako snajper? Po tym jak Monte ogłosiło, że polski snajper Hades został przesunięty na ławkę rezerwowych po 8 miesiącach współpracy, pojawiła się gorąca wiadomość od HLTV. G2 prowadzi rozmowy z Monte w sprawie wypożyczenia Hadesa. Miałby on zastąpić m0NESY na czas przejściowy przed Majorem. Społeczność jest w szoku. Co robi zarząd G2? W sieci wiele osób wyraża niezadowolenie. Według fanów jest tylko jedno logiczne rozwiązanie. To s1mple. Kassad podzielił się swoją opinią. G2 musi podpisać kontrakt z s1mple jako zastępstwo m0NESY na Majora. Wszyscy będą oglądać i robić szum wokół G2, a s1mple pewnie chętnie zagrałby na Majorze, więc czemu nie?
Na Twitterze ludzie piszą jedno. Albo s1mple, albo Dexter. Tylko nie Hades.
But s1mple, we need you right here, right now. ZywOo's got more MVPs than you right now. m0NESY's just reunited with NiKo. This donk kid's running around making everybody look like idiots. <laughs> You're the only man, s1mple. And if you still want it, if you still got it, the time is now. Step into the mask of the samurai and become the destiny.
s1mple, I don't know, man. If he comes in with that,
He needs a multi-kill. First found. Twist aggressive. They have to double peek. He's getting his shot. s1mple, no!
Actually get through this. He's got to throw the AWP. Oh my God! s1mple, what is happening?
Zobaczymy, jaką decyzję podejmie zarząd G2. 4 lata temu cadiaN przywiózł do domu trofeum ESL Pro League dla Heroic po legendarnym clutchu 1 przeciwko 4. Pamiętacie, gdzie byliście, kiedy cadiaN wygrał ten niesamowity clutch przeciwko Gambit w finale i zapewnił zwycięstwo w ESL Pro League? To był niesamowity moment, który warto oglądać co roku. A teraz wam o nim przypomnę.
That's nuts. So he actually shoots the AWPer in the back of the head without anyone looking.
Gets the AWP and kills the guy CT.
Ah, yeah. Ah, yeah. Oh my God, he's knifed him, and he's gotten away with the AWP. I'm starting to get nervous. There's no way. There's no way. cadiaN, you can't win Pro League like this. You can't win Pro League like this. No way. Axile's left. 40 seconds and the bomb's on A. Take your time, son. You're about to make the play of your career. Oh my God, 30 seconds now. Axile's on ramp. He's got 30 seconds to think this one through. A knife kill? You can't. cadiaN, he's thinking about ramp. Jumping.
Saw him.
Ax1Le gets the info. He just has to hit this shot and he's done it for Heroic. The leader calling well above his years, clearing corners. Oh, no! You're an animal! Heroic have done it and I just can't believe
Koledzy z drużyny nie wierzyli własnym oczom, a pokój eksplodował. Tak, to było w czasie lockdownu związanego z COVID-em. Ten szalony clutch został później nazwany Zagraniem Roku przez HLTV. Częścią tej historii jest fakt, że była to piąta i ostatnia mapa w finałowym maratonie przeciwko najlepszej drużynie świata w tamtym czasie, a skład Heroic tworzyli cadiaN, stavn, TeSeS, sjuush i refrezh.
A teraz porozmawiajmy o PGL Bucharest 2025, który właśnie dobiegł końca. Pula nagród wynosiła 1 milion 250 tysięcy dolarów. W poprzednim filmie mówiłem, że sytuacja Falcons wyglądała bardzo źle. Przegrali dwa pierwsze mecze i mieli bilans 0-2. G2 z kolei zaczęło znakomicie, wygrywając oba swoje spotkania. Przejdźmy teraz od razu do fazy playoff. Falcons w ćwierćfinale zmierzyli się z Gamer Legion. Po wyrównanej walce wygrali 2-1. W półfinale trafili na FaZe i tam również odnieśli zwycięstwo 2-1, awansując do finału. G2 w ćwierćfinale pokonało Virtus Pro wynikiem 2-0, a w półfinale zmierzyli się z Complexity, drużyną, która wcześniej wyeliminowała Aurora, dawne Eternal Fire. Complexity jednak nie dało rady G2 i przegrało 0-2. No i mamy finał. Falcons przeciwko G2, a inaczej mówiąc Dexter przeciwko m0NESY. Wszyscy wiedzieli, że to ostatni turniej m0NESY w barwach G2, bo już niebawem ma zastąpić Dextera w Falcons i ponownie połączyć siły z NiKo. To tylko dodaje tej historii jeszcze więcej emocji. Pierwszą mapą był Mirage, pick G2, ale coś ewidentnie poszło nie tak. Po stronie terrorystów zdobyli tylko 4 rundy, a po zmianie stron, grając jako CT, udało im się wygrać zaledwie jedną. Ostatecznie Falcons wygrali 13-5, a Dexter osiągnął rating 1,79. Tutaj nasuwa się pytanie, czy to G2 kompletnie się posypało, czy może Dexter razem z kyxsanem ich po prostu zdominowali? Drugą mapę, czyli swojego pika, Nuke, Falcons wygrali wynikiem 13-7. Mecz był wyrównany do stanu 7-7, ale potem G2 nie zdołało już wygrać żadnej rundy. Można odnieść wrażenie, że Falcons już dobrze się zgrali. Jak to się mówi, potrzeba czasu, żeby drużyna zaczęła grać na pełnych obrotach. Trzecia mapa to był pick G2. Ancient, ale i tutaj nie byli w stanie niczego konkretnego pokazać. Walczyli, ale nie dali rady. Falcons domknęli serię na trzeciej mapie wynikiem 13-8 i wygrali cały turniej. No i w końcu Falcons podnoszą swój pierwszy puchar w CS-ie. Są zadowoleni, ale bez wielkich emocji. W końcu to nie był jakiś ogromny czy prestiżowy turniej, nawet bez obecności kibiców. MVP turnieju został Dexter. Dla mnie to zaskoczenie. Może chciał jeszcze pokazać przed odejściem z Falcons, że potrafi strzelać. I udało mu się. Może ktoś go teraz szybko wykupi. To już wszystko. Dzięki za oglądanie do końca. Zostawcie lajka i napiszcie w komentarzach, kogo G2 powinno wziąć za m0NESY.